Moniu, gdzie znowu wylądowaliśmy? No, to prawda. Piękne cerkwie prawosławne. Bomba. Na każdym kroku. I co jedna to piękniejsza. Teraz jedziemy na górę Grabarkę. 10 km taką fajną drogą. Super utwardzoną. No, jeszcze zostało 7 km.
To jest leśna autostrada.
Tak. Tylko żubrów brak. Tylko żubrów brak.
Zjadłbyś?
No pewnie, żebym zjadł. Pajdę ze smalcem? Pytanie.
Podlasie.
Musisz się poruszać krokiem ninja.
Podlasie nas wita z każdej strony. Tylko w tamtą stronę, a tu jest
Ale chatki.
to fajnie było spać.
Piękne, kolorowe. Domeczki.
Tak wyglądała dawniej wieś.
Nad tym nie pogonili.
Zobacz, tu kuźnia jest. Prawdziwa wiejska kuźnia. Stodoła. Prezentuje drewnianą stodołę. Pokaż to, Moniu. No tak, fajnie.
Wszystko widać, Monia. Są i żubry. Może daleko, ale są.
A wiesz, jak się nazywa samica żubra?
Odpoczywają.
Krowa.
Krowa, no. Tak właśnie pomyślałem. I tam taki maluszek jeden jest. Tu się jeden pasie.
Fajne żubry są.
Potężne stworzenie. Monia też tutaj poluje na żubra.
I ty polujesz na mnie.
No jak? Fajne, tak zwana łosica. A to jest jej habitat.
Habibi.
A tu jest Monia. O.
Cześć.
Tu gdzie jesteśmy?
Poszłeś takim plecaczkiem małym.
Gdzie jesteśmy?
My daleko, daleko stąd. O, dzisiaj oglądamy żubry, łosie,
Białowieży. Żubersony. 4 żubry już zobaczone.
dziczki.
Jelenie. Łosie. I klępę nawet widzieliśmy jedną.
To jest Michał z Monią są kamerą wśród zwierząt. O. Tak.
To odgód fiński, tak? Ten dzik jest leniwy. I ten jest bardzo, ale to bardzo głodny. Przyjaciel dzik. Fajnie, ja bym cię poprzytulał, ale nie mogę. Taka słodka jesteś, jak landrynka.
Ej, bo będę zazdrosna.
Wąskotoróweczka w Hajnówce. Właśnie przybyła na stację główną. No i tak to wygląda. Całkiem uroczo, wygląda jak model. Taka miniaturka prawdziwego pociągu. A. Co, Monia? Nie pojedziemy?
Niestety nie ma biletów dla nas.
A, dla ludzi z naszym wykształceniem nie ma niestety już biletów.
Nie udało się nam. Chyba że zaczekamy do wtorku, no to...
O, no właśnie, to by było całkiem fajne. Pożyjemy w puszczy. Ale spoko, pojedziemy wąskotorowym samochodem. Skodą.
Albo ja wiem, co na żubra.
Ziołowego zakątka tutaj jest właśnie całe. O.
Monia mnie tutaj zabrała do ziołowego zakątka i będziemy próbować zioła każdego rodzaju, lecznicze przede wszystkim.
Na pary.
Będziemy pewnie pić, może palić. <laughs>
<laughs> I piwko pokrzywowe kupimy.
No i może właśnie, zresztą widać tutaj, co tutaj się dzieje. Zioło na każdym kroku.
Oglądasz muchę?
No, bardzo. Ona jest tak samo duża jak ja.
<laughs>
Ciekawe.
Gdzie ta mucha? O, jest. Monia ogląda kwiatki.
Pokaż, co tu jest.
Tutaj taki piękny. I tu połek oglądamy. Pokrzywy widać? Wow.
Czuję się jak Jaś i Małgosia, no nie? W zaginionym lesie?
No.
A może w 100-milowym lesie? Ale nie, to Kubuś Puchatek.
Musimy dokumentować.
Tyle tych ścieżek, że...
Jak to na Podlasiu różne wynalazki. W puszczy natrafiliśmy na siedzibę chyba bimbrownika.
Bimbrownika.
No.
Chatka bimbrownika.
To jest chatka bimbrownika, tak. Monia tu zaczyna parzyć swoje specyfiki. Gorzołkę.
Próbuję.
Pycha.
O, to jest alkohol prawdziwy.
Pokaż.
Piwko.
Rzeczywiście jakieś piwko.
Piwko czuć.
No i tak to wygląda.
Szalej jadowity. Najadłeś się szaleju? Tak mówią. Zawiera alkohol.
Jejka, ile tu komarów.
Powoduje zatrucie.
Jest tu tyle ziół, że te komary to powinny uciekać stąd czym prędzej.
Pieczenie, zmienianie, mdłości, wymioty, źrenice, drgawki, słabe świadomości.
Trujące rośliny.
Tu.
Jaskółcze ziele.
No, a pamiętasz szalej? No wiesz, tutaj dookoła te drzewa.
Nawet na słońcu. Tyle zioła, a tyle komarów. A tu jest miłorząb japoński. Tak zwany bilobil. Tylko w naturze, nie w kapsułkach.
I rybki. Jakieś ptaszki mamy. Złote rybki. Nareszcie przerwa w ziołowym zakątku.
Wszystkie.
Chwila wytchnienia.
Jest
Jemy piwko żołędziowe, piwko z róży.
przepyszne.
Odpoczywamy sobie.
Odpoczywamy. To jest dom różany, tak?
No. Tak.
Ciekawe dlaczego. No jest tu masa róży, <laughs> ale nie wiemy dlaczego dom różany. Cudowne miejsce, polecamy.
Everything you've said we already knew, more or less.
Well, here's something that you didn't know. Two of those special atomic bombs haven't gone off.
Oh?
Look what you've done to me, oh, helpless as I can be. Hallelujah, so much in love with you, with you. I know there's another who, hallelujah, cares as much for you, but I hope that you pick me. Life is but a dream, I told you everything you wanted to be. Each time I kiss you and hold you, life just one big symphony. Hey.
I co? Podoba Ci się tu? Nie tylko tutaj. Nie tylko tutaj jest kurka.
Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. You'll be there. Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. Each time I see a crowd of people, people.
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.